Twórco, uważaj na siebie, a w szczególności na maile od TikToka. Słuchajcie, niedzielny wieczór, sprawdzam sobie skrzynkę mailową i widzę maila od TikToka. Co prawda w spamie, ale jak wiemy i tam czasami trafiają ważne wiadomości. A więc wchodzę, sprawdzam, czytam i no same dobre wieści. Okazuje się, że otrzymam znaczek lepszego człowieka. W końcu, po latach ciężkiej pracy, będę jak Wersow, tylko że bez Friza, ale też ze słodziutkim pieseczkiem i wspaniałą córeczką. Wystarczy tylko kliknąć w link i wpisać swoje dane. Ale tak sobie patrzę, TikTok ma maila na Gmailu? No ale dobra, w sumie każdy ma maila na Gmailu. No dobra, mój tata kiedyś założył sobie maila na Onecie, ale tylko dlatego, że można było mieć zamiast @onet @buziaczek.pl. Naprawdę urocze. Ale tam dobra, TikTok pewnie wolał Gmaila, tak bardziej profesjonalnie. Klikam więc w link i nie no, nie zrobiłem tego, bo gdybym to zrobił, to pewnie nie oglądalibyście teraz tego filmu, a na moim kanale zamiast materiałów o piłce nożnej byłyby, no nie wiem, reuploady Titanica. Co ciekawe, ostatnio faktycznie wysłałem prośbę do TikToka o zweryfikowanie kanału. Nawet chyba tego samego dnia dostałem odpowiedź, że odpowiedni dział zajmie się tym wnioskiem. No i pytanie, skąd ci oszuści wiedzą, że to zrobiłem? Skąd wiedzą, że dany twórca wysłał taką prośbę do TikToka? No bo przecież wtedy mają większą szansę, że ich intryga, oszustwo będzie skuteczne. Że ktoś nie sprawdzi, kliknie, wpisze swoje dane i zamiast znaczka weryfikacji będzie, no właśnie nie będzie miał już konta. Także rada bardzo uniwersalna. Zanim klikniesz, przeczytaj, sprawdź, zweryfikuj sam, zanim twoją czujność zweryfikują oszuści. Gdybyś mógł przez jeden dzień być Robertem Lewandowskim, co byś zrobił?
Ogólnie bym się bawił, nie? Grubo, nie? Impreza, wiesz, te sprawy.
No tak, pieniądze są, to można się bawić.
Tak, możesz się bawić, tak. Bym się bawił, grubo bym się bawił, no.
Umówiłbym się na randkę z Anną Lewandowską.
No tak, z żoną.
Za pomocą jego pieniędzy nie po prostu nie pojechałbym na jakieś wakacje czy coś. Albo nie wiem, czy bym po prostu ludziom nie pomógł jakimś, ja potrzebującym, albo do schroniska czy coś.
Ja bym pozbierał autografy od wszystkich zawodników Barcelony i zrobiłbym sobie przelew na konto.
No tak, już na własne.
Tak.
Ja bym sobie kupił samochód.
A pan?
Właśnie myślę, cały czas myślę, co ja bym mógł zrobić. Bym chyba na skuterze pojeździł na tym jeziorze, gdzie nie można.
A jeszcze, ja bym sobie porobił jeszcze zdjęcia bez koszulki wtedy.
A, no tak, no bo Robert ma dobrą formę fizyczną, to Można poszpanować też formą.
tak.
Gram mecz.
Grasz mecz, okej. A coś więcej, bo to mecz możesz zagrać, no będąc w zasadzie każdym piłkarzem.
Nie wiem.
Okej, panowie, jakiś pomysł?
No nie wiem, no zostaję najlepszym piłkarzem na świecie.
Ale dobra, macie 24 godziny. Co byś chciał, że tak powiem, będąc Robertem, zrobić, mając jego możliwości?
Przejechać się szybkimi autami.
Okej,
Zdobyć hat-tricka.
Okej, dobra.
No zagrałbym w reprezentacji.
Aha. I to by było spełnienie marzeń.
Tak.
Nie wiem, co bym zrobił, nie mam pojęcia.
Jakimiś luksusowymi autami bym sobie pojeździł tutaj.
O, dobry pomysł.
Strzeliłbym bramkę na Narodowym.